Tak mogła wyglądać droga Józefa, Maryi i Jezusa, ich ucieczka. Bibliści przyjmują, że był to szlak właśnie nadmorski i że mogli osiąść gdzieś w diasporze żydowskiej, która była na obrzeżach Kairu-dzisiejszego. Ale zobaczcie, to jest po prostu jedna pustynia jedna wielka pustynia. Trzeba doliczyć jeszcze ponad 180 km od granicy od granicy Egiptu do Betlejem. Dwa razy ta sama Ewangelia, wczoraj i dzisiaj. Dzisiaj natomiast jakoś Wam, nie może dlatego, że jestem na lotnisku w Amsterdamie. Podróż, podróż świętego Józefa Matki Bożej i Pana Jezusa. Ja jestem wykończony po 10-godzinnym locie z Kalifornii. W Kalifornii teraz jest po północy. Tutaj jest rano. Natomiast nie wyobrażam sobie tej podróży, którą oni odbyli. Jeszcze mając świadomość, że jak to się mówi na karku, jest Herod, który chce zabić Jezusa. Więc była to dramatyczna ucieczka. I dzisiaj. Naprawdę jakoś y, chyba trzeba w tę Niedzielę Świętej Rodziny wyjątkową cześć oddać świętemu Józefowi. Uwielbić Pana Boga za świętego Józefa. Y, wiele w tym okresie Bożego Narodzenia i w tej Oktawie jakoś o Józefie też myśleliśmy. dzięki papieżowi Franciszkowi mamy go w kanonie i, i, i podczas każdej mszy świętej już wymieniamy imię świętego Józefa, Józefa Oblubieńca Najświętszej Marii Panny. Ale wydaje mi się, że w tę niedzielę winniśmy oddać wielką cześć Bogu za dar świętego Józefa, jego prosić o stawiennictwo we wszystkich naszych ucieczkach, które są konieczne, gdy coś nam zagraża, to myślę, że święty Józef może być naszym wtedy patronem. Do zobaczenia. A no i oczywiście jeszcze prosicie, żeby na fali słowa też dołączyć błogosławieństwo, więc niech nas błogosławi szczerze Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty.